Adam przedstawia rodzicom swoją narzeczoną. Ariadna strasznie się denerwuje. Już wie, kim jest rodzina Gierków. A ona biedna jak mysz kościelna. Gierkowie będą pytać, kim jest, co im odpowie. Na pewno nie o szalonym życiu studenckim, bo niewiele o nim wie. Na medycynie jest inaczej niż na innych kierunkach. Kto oblewa egzamin, wylatuje. Stypendia naukowe ledwo wystarczają na utrzymanie. Ariadna i Joasia kupują margarynę, chleb, smalec i ogórki. Od święta jedzą obiad w stołówce. Chcą dobrze wyglądać, ale na kosmetyki nie mają pieniędzy. Robią więc maseczki z ogórków, a na zdjęciach z farmakologii kremy. Przepraszam, nie na zdjęciach, a na zajęciach. Na zajęciach z farmakologii kremy. 3% kwas borny mieszają z gliceryną i gotowe, najlepszy krem nawilżający. Czy Gierkowie zechcą słuchać o śmierci mamy? I czy wypada w tym epatować? Dla niej to historia najważniejsza. Mama zmarła młodo, miała 48 lat. Chorowała na serce. Niedomykalność i zwężenie zastawki dwudzielnej. Była księgową w zakładach mleczarskich w Katowicach. Kiedyś na ulicy Wieczorka w centrum miasta została napadnięta przez grupę wyrostków. Poturbowali ją, miała wstrząśnienie mózgu. Pojawiła się padaczka. Lekarz wysłał ją do sanatorium do Lądka Zdroju. W dniu, w którym tam przyjechała, zamknęła za sobą drzwi i upadła. Tak umarła.